Tak, więc wszyscy są, myślę, że możemy powoli zaczynać. Jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo mile zaskoczeni frekwencją. Widać, że kibice już są głodni piłki i, i chcą zobaczyć swoich zawodników w akcji, a na razie chcą ich zobaczyć na pierwszej w historii Klubu Sportowego Raków konferencji prasowej i prezentacji nowej drużyny K S Raków Częstochowa. E, witam wszystkich Państwa w sali konferencyjnej P S T Polska. Ta, ta firma nas dzisiaj gości. Za chwilę parę słów więcej o nich. Witam przede wszystkim gości specjalnych. Witam pana zastępcę prezydenta miasta Częstochowy, pana Marcina Biernata. Witam wszystkich kibiców i sympatyków klubu. Myślę, że, że te określenia odpowiadają wszystkim tutaj obecnym dzisiaj w tej sali, bo wszystkim nam na pewno zależy na lepszej przyszłości tego klubu. Witam także sponsorów i partnerów klubu. Witam częstochowskich przedsiębiorców, dziennikarzy, przedstawicieli mediów, także przedstawicieli Częstochowskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej i przedstawicieli klubów z regionu. No i przede wszystkim uczestników dzisiejszej konferencji, którzy są dzisiaj, jakby nie patrzeć, najważniejsi. Przede wszystkim członka zarządu K S Raków Częstochowa, pana Krzysztofa Kołaczyka, pełnomocnika zarządu i trenera pierwszej drużyny, pana Jerzego Brzęczka, przedstawiciela K S Raków do spraw promocji marketingu, pana Cezarego Suchana, no i zawodników czerwono-niebieskich Dawida Jankowskiego, Macieja Szramowiata, Pawła Krzysztopolskiego, Arkadiusza Chyrę, Dawida Nabiałka, Sławka Ogłazę i Łukasza Kmiecia. A prowadzący dzisiejszą konferencję nazywa się Filip Adamus. Witam wszystkich Państwa, bardzo mi miło, że się tu dzisiaj spotkaliśmy. Zanim przejdziemy do spraw nadrzędnych, chciałbym prosić o zabranie głosu przedstawicieli firmy, który, którzy dzisiaj nas tutaj goszczą w tych skromnych progach, prawda? Zapraszam pana Jerzego Moskalskiego z P S T Polska.
Dzień dobry, witam wszystkich. Przede wszystkim witam zarząd klubu K S Raków, media i wszystkich kibiców, znaczy pewnie nie wszystkich kibiców Rakowa. Dziękuję za przybycie tutaj do nas na konferencję. Na wstępie chciałem przeprosić, że prezes firmy President Medical, pan Piotr Witkowski, nie mógł tutaj przybyć. Niestety miał pilny wyjazd służbowy. Kazał wszystkich tutaj przywitać. Mam nadzieję, że współpraca z drużyną Rakowa tutaj będzie się bardzo dobrze rozwijać, chociaż oczywiście nie życzę żadnych kontuzji, ale w razie czego możecie tutaj na nas liczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Pan Jerzy wspomniał o kontuzjach, a to wszystko dlatego, że P S T Polska jest specjalistą do spraw rehabilitacji, także gdyby coś się komuś, czego nie życzę, stało, zapraszamy do P S T. W imieniu zarządu dziękujemy przede wszystkim firmie P S T Polska, która jest oficjalnym partnerem K S Raków Częstochowa. I chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, że nie widzimy się tutaj po raz ostatni. To taka pierwsza informacja. Chcielibyśmy my ze strony klubu widzieć się z wami, z kibicami, z mediami, ze sponsorami jak najczęściej. Przy okazji ważnych wydarzeń w historii klubu, przy okazji cyklicznych spotkań z kibicami są takie pomysły. O tym jeszcze będziemy rozmawiać i do szczegółów na pewno będziemy przechodzić w najbliższych tygodniach. Także to jest pierwsza taka nowa tradycja. Jak wiecie, jest wiele nowego w Rakowie od paru tygodni. I taką nowością jest też to, że, że, że rozmawiamy dzisiaj o przyszłości, o przyszłości bliższej i dalszej naszego klubu, o budowaniu od podstaw takiej nowej, lepszej przyszłości Rakowa i po to się dzisiaj wszyscy spotkaliśmy. I dziś, jakby nie patrzeć, wszyscy trochę tworzymy historię. Nie wiem, czy sobie Państwo z tego zdajecie sprawę, bo to pierwsza w historii Rakowa taka prezentacja, konferencja prasowa, na której możemy się wszyscy spotkać, na, których, na której możecie poznać nowych zawodników klubu. To się wcześniej nie zdarzało, ja przynajmniej, ani wydaje mi się nikt obecnych tutaj na sali tego nie pamiętamy. Krótko o czym będziemy dzisiaj rozmawiać. Na początku opowiemy trochę o aktualnej sytuacji finansowo-organizacyjnej Rakowa, o tym, jak idą kroki naprzód w odbudowaniu, w odbudowywaniu klubu. Następnie porozmawiamy troszkę o współpracy na linii Urzędu Miasta Częstochowy i Rakowa, jak ta współpraca się układała, układa i będzie układać w przyszłości, jakie są jej efekty. Następnie przejdziemy do spraw stricte sportowych, który, którzy, które wielu z Was najbardziej interesują. Podsumujemy sobie okres przygotowawczy, porozmawiamy o celach i założeniach na rundę wiosenną tego sezonu. Następnie poznamy trochę punkt widzenia zawodników, bo dużo się działo w Rakowie przez ostatnie parę miesięcy, a tak naprawdę oni nie mieli możliwości wypowiedzieć się na ten temat, jak oni to widzieli, jak, jak to wyglądało z ich strony. I przedstawimy sobie oczywiście trochę więcej, trochę bliżej zawodników nowych Rakowa i przejdziemy do spraw bardziej promocji, mediów, marketingu i kontaktów z mediami, bo te sprawy były do tej pory w Rakowie traktowane po macoszemu, trzeba powiedzieć, a to chcemy przede wszystkim zmienić i wyznaczyć trochę nowe standardy w tych sprawach. Na zakończenie każdego, to jest właśnie ważna sprawa, bo liczymy na to w Rakowie teraz, że będziemy rozmawiać, że będziemy współpracować także z wami, kibicami, mediami, sponsorami. Po każdym zamknięciu każdego obszaru tematycznego będzie chwila na pytania z sali. Nie krępujcie się naprawdę, każdy tu jest po to, żeby wam dzisiaj odpowiedzieć na wszystkie kwestie, które was intrygują, nurtują i tak dalej, i tak dalej. No a po zakończeniu konferencji to informacja dla mediów. Wszyscy uczestnicy zostaną na piętnaście minut co najmniej i będą do waszej dyspozycji na indywidualne rozmowy. No więc tak, mówimy dzisiaj o przyszłości, ale jak wiecie, każda, zawsze jak się mówi o przyszłości, to jest ona oparta na przeszłości jakoś. I taka zagadka dla was, kibiców Rakowa, co się stało dwadzieścia cztery i pół roku temu? Lipiec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku.
Złoty medal.
Rzeszów. Złoty medal na Spartakiadzie Młodzieży właśnie.
Tak. Bez straty bramki.
I tak się, tak się przyjemnie składa, że przy tym głównym stole trzech na czterech mężczyzn, przepraszam pana prezydenta Biernata, że jest takim rodzynkiem w tym momencie, grało wtedy w Rzeszowie w Spartakiadzie Młodzieży i oni wtedy osiągnęli wielki sukces.
Raz, dwa, trzy.
I teraz jakby w bardzo podobnym składzie, bo są jeszcze Grzesiek Leronek, są, jest jeszcze e, Artur Lampa w sztabie szkoleniowym. W bardzo podobnym składzie walczymy teraz o równie wielki sukces. Chyba zadanie jest jeszcze trudniejsze, ale miejmy nadzieję, że uda się tego dokonać, uda się, uda się dojść do czegoś tak dużego jak dwadzieścia cztery i pół roku temu.
Czy ja się mylę?
O parę słów na temat pierwszych kroków w tym odbudowywaniu klubu poproszę teraz kapitana tamtej drużyny z osiemdziesiątego piątego roku, Krzysztofa Kołaczyka. Proszę o cierpliwość, oczywiście nie wszystko w Rakowie od początku będzie wychodziło idealnie.